Cześć, witajcie na dzisiejszym wznowieniu dwóch zdrapek, czyli super siódemki oraz, oraz szczęśliwych linii. Zasady się nie zmieniają. Tam chyba była zielona siódemka mnożąca, teraz mamy czerwoną. Rzadko biorę te maluszki, dlatego wiecie, mogła, mogę się pomylić. Zdrapka tak samo kosztuje dwa złote. Szukamy po prostu siódemki. Progi wygranych dwa, trzy, cztery, siedem, czternaście, siedemdziesiąt siedem, no i same siódemki później. E, a jeśli chodzi o linię, tak samo szukamy symboli e, ukrytych mm, tutaj pod warstwą ścieralną. Wyszukujemy ich na tej planszy. Symbole się nie zmieniły, cena zdrapki również i progi wygranych również są takie same. E, mam tak, pięć szczęśliwych linii i piętnaście super siódemek. A dla, z ciekawostek takich to mam tutaj linię, mam początek paczki jeden, dwa i samą końcówkę dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. W siódemkach mam tak samo, bo zaczyn-, zaczynam od jedynki, kończę na stówce, czyli mam znowu ym, początek i koniec. Zacznę najpierw tak, trzy siódemki, linia, trzy siódemki, linia i zobaczymy, ile uda się wydrapać. Wkład w dzisiejszy odcinek to czterdzieści pięć złotych i szukam siódemki. Super siódemka numer setny, a mam szóstkę, trójkę, ósemkę, czwórkę. Jest siódemka, stówka wygrana. dziewięć i dwa przy siódemce, dwa złote. Nie wiem, czy kontrolne szukać. Dobra, kontrolne to są Q. Zaczyna się całkiem fajnie. No to ta pewnie już będzie przegrana, czyli zdrapka z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym. Mam pięć, dwa, dziewięć, trzy, sześć, osiem oraz cztery. I jeszcze jedna z numerem dziewięćdziesiątym ósmym. Mam osiem, dwa, cztery, trzy, sześć, dziewięć i pięć. To teraz czas na szczęśliwą linię. Z numerem setnym. Siódemka z numer, z setką była wygrana. No to linię trzymajcie poziom. Szukam złota i kwiata.
Jest złoto. Cytryna i arbuz. Arbuz. Cytryna. Arbuz i cytryna. I jeszcze arbuz. Sakwa i dzwon. Sakwa, sakwa. Wiśnie i gwiazda. Wiśnie i wiśnie, ale był jeszcze kwiat, który ominęłam. Klucz i garnek. I nie ma ani tego, ani tego. Biedronka i krab. Krab, biedronka. Słońce i śliwka. I słoneczko. Następnie diament i truskawka. Nie ma tych symboli. Tęcza i jabłko. I to tyle. Księżyc i kości. I księżyc. Ostatnie dwa to słoń i trefl. Słoń, trefl, trefl. I słoń, ale niestety linia się nie utworzyła. Zdrapka jest przegrana. To teraz trzy siódemki. Numer dziewięćdziesiąty siódmy. Mam trzy, pięć, cztery, osiem, dwa, sześć, dziewięć. Kolejna dziewięćdziesiąty szósty numer. Mam pięć, osiem, dwa, trzy, cztery, dziewięć, sześć. I numer dziewięćdziesiąty piąty. Mam dwa, trzy, pięć, osiem, dziewięć, cztery i sześć. Czyli na sześć ostatnich zdrapek z paczki tylko jedna przynosi zwrot. Tragedia. Kolejna linia, numer dziewięćdziesiąty dziewiąty. Szukam cytryny i wiśni. Cytrynka i wiśnie. Kości i dzwon. Nie mam ani tego, ani tego. Serce i słoń. Jest słoń. I tutaj słoń. Pik i biedronka.
I tutaj jest pik jeszcze na samym dole. Księżyc i diament. Księżyc jest. Podkowa i złoto. Podkowa. Trefl i korona. Korona. Trefl. Truskawka i arbuz. I tu arbuz. Pomarańcza i kwiat. Kwiat i pomarańcza, pomarańcza, ok. Następny symbol to klucz i śliwka. Klucz, śliwka, klucz. I ostatnie dwa to słońce i garnek. Słońce, słońce, no i tyle. Przegrana. Ale dzisiaj wybory. E, to teraz mam trzy zdrapki ze środka. Numer sześćdziesiąt siedem. osiem, dwa, trzy, sześć, cztery, dziewięć i pięć. Numer sześćdziesiąt sześć. osiem, dwa, cztery, trzy, pięć i jest siódemka. A przy niej dwa złote. To te kontrolne. No, pochowali. O, tutaj Q. I jeszcze jedna z numerem sześćdziesiątym piątym. dziewięć, cztery, trzy, sześć, osiem, pięć i dwa. No, kubka z przegranymi jest już imponująca. Teraz zdrapka Szczęśliwe linie z numerem dziewięćdziesiątym ósmym. Szukam klucza i jabłka. Klucz. Trefl i serce. Trefl, serce, trefl. Wiśnie i księżyc. I wiśnie tutaj. Truskawka i biedronka. No, ani tego, ani tego nie widzę. Szaleństwo, podkowa i garnek. Słoń i słońce.
I tu jeszcze słoń. Arbuz i ananas. Ananas jest. Kolejny. I arbuz. Kości i winogrono. Kości są i jeszcze winogrono. Gruszka i śliwka. No i ani tego, ani tego nie ma. Tęcza i korona. Tęcza, tęcza i korona. I ostatnie dwa. Pomarańcza i banan. No i co? I przegrana. No to teraz y, mam przód paczki. Y, numer szósty. I zaczynam ósemką. Kolejne cztery, dwa, sześć, dziewięć, trzy i pięć. Numer piąty. Mam cztery, jest siedem. dziewięć, dwa, osiem, pięć i sześć. Przy siódemce dwa złote. A, kontrolny tutaj. Kurczę, różne, a tutaj ten numerek dali. No i numer czwarty. Mam pięć, cztery, trzy, sześć, dziewięć, osiem oraz dwa. To linia teraz z numerem drugim. Tutaj też zaczynamy początek paczki. Szukam podkowy i biedronki. I podkowa. Serce i pik. Serce jest i tutaj kolejne serce. Krab i ananas. Trefl i pomarańcza. I tu jest trefl. Garnek i kości. Garnek, garnek, kości. Gwiazda i diament. Diament, diament, diament. Gwiazdy nie ma. Winogrono i korona. Korona, winogrono, a tu był trefl i była gwiazda. I tu winogrono z koroną. Jabłko i sakwa.
Jest sakwa. I to tyle. Tęcza i słońce. Tęcza i słońce. Truskawka i słoń. Słoń. I ostatnie dwa to gruszka i dzwon. No i mam nadzieję, że nic nie pominęłam. Kontrolne, wiecie, różne. To teraz kolejne, e, ostatnie trzy zdrapki, e, czyli od e, trzy do jeden, bo sobie lecę malejąco i zaczynam od trójki. Mam pięć, dwa, dziewięć, osiem, sześć, cztery, trzy. Numer dwa, pięć, dwa, cztery, osiem, trzy, sześć, dziewięć. I numer jeden. Mam trzy, cztery, osiem, pięć, dwa, dziewięć i sześć. Tragedia. Moje wybory dzisiejsze. Obłęd. No to teraz z numerem pierwszym szczęśliwe linie. Szukam podkowy i pomarańcza. I tu jeszcze pomarańcza. Ups. Dzwon i kwiat. Dzwon, kwiat, dzwon, kwiat. Śliwka i serce. Serce, śliwka. Księżyc i klucz. Księżyc, księżyc. Klucza nie ma. Trefl i kości. Kości. I to tyle. Diament i złoto. Złoto, diament. Jabłko i korona. Jest jabłko. Arbuz i sakwa. Krab i pik. Są dwa kraby. Jest i pik. Cytryna i biedronka. I ostatnie dwa. Gruszka i winogrono.
No i co? I wszystkie linie puste? Nie. Coś ominęłam. Mm, banana nie było. Ananas. Nie. Cytryny nie było. Gwiazdy też nie. No patrzcie. Coś... Banana nie ma. Ananas nie ma. Czekajcie, tutaj chwilę. No i szczerze, nie widzę. Nie widzę, co ominęłam. Wstawię Wam to yy, na rolkę. Na rolkę albo w poście Wam wstawię ominięte, bo powiem Wam, że naprawdę nie widzę, co pominęłam. A, cytrynę. Dobra, mam. Jest cytryna. Uff, długo mi to zajęło. Wygrana to szalone trzy złote. Także podsumowanie szybkie. Na piętnaście zdrapek wygrywają tylko cztery. E, szczęśliwe linie wygrywa jedna, trzy siódemki, e, czyli mam trzy, tutaj dwa, czyli pięć i dwie dwójki. dziewięć złotych na czterdzieści pięć. Tragedia. Naprawdę tragedia. Wam życzę dużo lepszych wyborów e, i pięknego dnia. Ja uciekam się szykować, bo dzisiaj ważny dzień u mojej córki w przedszkolu, występy, dlatego idę trzymać za nią kciuki i oglądać piękny występ. E, życzę Wam, tak jak mówiłam, miłego dnia i super wyborów. Pa!